W dniu dzisiejszym mamy finał ferii sportowych z Orlenem. 4 szkoły, w 4 placówkach organizowaliśmy zajęcia dla dzieci. Były to dzieci z Płocka i gmin ościennych w wieku pierwsza klasa, ósma. Dużo zabaw, dużo atrakcji. Mamy pracownię psychologiczną, pedagogiczną, która omawia różne fajne sprawy. Jest policja, jest WOPR, mamy piłkarzyki, tor przeszkód. Myślę, że dzieci dzisiaj naprawdę fajnie się zabawią. Na koniec już całej imprezy wręczenie nagród, dyplomów, piłek, medali. Także mam nadzieję, ciężka, długa praca, 2 tygodnie, ale ten uśmiech, który jest dzisiaj, spowodował radość w naszych sercach i to, że tą pracę wykonaliśmy no chyba raczej dobrze.
Dzisiaj mamy zakończenie ferii, które są organizowane dzięki koncernowi Orlen, a organizatorem całego przedsięwzięcia jest Stowarzyszenie Sportowe FutbolGang przy wsparciu Płockiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Cieszę się, że taka inicjatywa znalazła dużą popularność wśród dzieci i młodzieży naszego miasta. Cieszę się również z tego, że Płocki Okręgowy Związek Piłki Nożnej, który, jak sama nazwa wskazuje, wspiera naszą piękną dyscyplinę sportu, ale również angażuje się we wszystkiego rodzaju przedsięwzięcia, które rozwijają dzieci sportowo i kulturalnie. I mam nadzieję, że ten czas, który spędziły w okresie tych ferii, przyczyni się do ich wszelakiego rozwoju, a być może, że wielu z nich trafi do naszego okręgu, a w zasadzie do klubów naszego okręgu i będzie uprawiać piłkę nożną.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować firmie PKN Orlen za zaufanie, za to, że możemy realizować wspólnie ten projekt. Dziękuję wszystkim wychowawcom, którzy również przyczynili się do tego przedsięwzięcia. Gdyby nie oni, nie zrealizowaliśmy tego jakże fajnego programu. Dziękuję również dyrekcji ze szkół podstawowych numer 1, numer 12, numer 17, 23, 16 za to, że udostępnili nam halę, sprzęt sportowy. Również dziękujemy serdecznie wszystkim osobom, które nas wspierały w tym projekcie. Dziękuję rodzicom, którzy nam zaufali. No i przede wszystkim dzieciaczkom, którzy mam nadzieję, że mile będą nas wspominać.